Cześć! Zapraszam na poradnik wykonania dzwonka na wypełnieniu plastikowym, akrylowym, wzór drugi. Zapraszam do wspólnego szydełkowania. Jest to mój wzór, wykonasz, podaj autora wzoru. Tutaj w środku mamy takie plastikowe, akrylowe wypełnienie w kształcie dzwonka. Moje dzwonki mają wielkość 10 cm. Kordonek maxi czy maksimum 100 gram 565 metrów i szydełko 1,5 mm. Zaczynamy od pętelki. 20 oczek łańcuszka. Przyspieszymy. Zamykamy w okrążenie, ale tak, żeby nam się ten łańcuszek nie przekręcił. Wkłuwamy szydełko w pierwsze oczko łańcuszka. Oczko ścisłe. Mamy takie duże kółko. Tę nitkę od razu sobie schowamy. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na drugie oczko łańcuszka. Słupek. Jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Słupek na kolejnym oczku łańcuszka kółka początkowego. Pracujemy tak całe okrążenie. Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Okrążenie zamknięte. Mamy 20 słupków, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. Przechodzimy na poprzeczkę. Na to jedno oczko łańcuszka pomiędzy słupkami, oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek w tym samym miejscu. I jeszcze jeden. 3 słupki. 2 oczka łańcuszka na łuk.
Przechodzimy na kolejną poprzeczkę i tutaj wykonamy 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw główny, podstawowy z tego okrążenia. A pomiędzy motywami 2 oczka łańcuszka. I teraz omijamy jedną poprzeczkę, omijamy drugą poprzeczkę, przechodzimy na trzecią. I tutaj 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. 2 oczka łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę, 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Okrążenie zamknięte. Mamy 5 motywów głównych, podstawowych. Robótka się zawija i tak ma być. Przymierzymy. Pasuje idealnie. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Motyw główny powtórzymy. 3 słupki. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Drugi słupek w tym samym miejscu. I jeszcze jeden. Trzeci. 2 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci.
Motyw główny podstawowy, taki sam jak w poprzednim okrążeniu, będzie się często powtarzał. 3 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Przechodzimy na kolejny łuk. Motyw główny podstawowy powtarzamy 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. 2 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. I uwaga, tutaj motywy główne podstawowe będziemy powtarzać. Motyw główny nad motywem głównym. Zmiana będzie pomiędzy motywami. I tutaj były 2 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Tutaj 3. W kolejnym okrążeniu będą 4. Następnie 5, 6 i 7. Spotkamy się wtedy. 7 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Zobaczcie, motyw główny nad motywem głównym, tutaj bez zmian. Zmiana jest w oczkach łańcuszka. Tutaj 2, następnie 3, 4, 5, 6, 7. Przymierzymy. Tak to wygląda. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe na łuku. Motyw główny powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek.
drugi słupek, trzeci, dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny, podstawowy, cały czas taki sam. Trzy oczka łańcuszka. W poprzednim okrążeniu mamy 7 oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w czwarte oczko łańcuszka i wkłuwamy, nigdy nie chwytamy. I wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk motywu głównego i powtarzamy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Okrążenie zamknięte. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim słupku, oczko ścisłe na łuku. Motyw główny powtarzamy. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek w tym samym miejscu i jeszcze jeden trzeci. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci.
Motyw główny podstawowy. 9 oczek łańcuszka pomiędzy motywami. Przechodzimy na łuk kolejnego motywu głównego i wykonujemy motyw główny podstawowy. 3 słupki, pierwszy, drugi, trzeci, 2 oczka łańcuszka, 3 słupki, pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. 9 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Okrążenie zamknięte. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Motyw główny powtarzamy. Na pierwszy słupek 3 oczka łańcuszka. Drugi słupek na łuku i jeszcze jeden. Trzeci. 2 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny podstawowy. 5 oczek łańcuszka. W poprzednim okrążeniu mamy 9 oczek łańcuszka. Przechodzimy na środek, na piąte oczko łańcuszka. I wkłuwamy szydełko. Wykonujemy półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw główny podstawowy i go powtarzamy. Spotkamy się na końcu okrążenia. 5 oczek łańcuszka.
Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Okrążenie zamknięte. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Niespodzianki nie ma, motyw główny powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci. 2 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny podstawowy. 5 oczek łańcuszka. Przechodzimy na środek łuku z poprzedniego okrążenia, na to trzecie oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko i wykonujemy półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Przechodzimy na środek kolejnego łuku z poprzedniego okrążenia, na to trzecie oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Przechodzimy na łuk, motyw główny, podstawowy. Powtarzamy. Pracujemy tak całe okrążenie. 5 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. I tak to wygląda. Przechodzimy na pierwsze oczko łańcuszka na łuku. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe na tym pierwszym oczku łańcuszka na łuku. Jedno oczko łańcuszka. Chwytamy za łuk i wykonujemy półsłupek. Tutaj zakończymy okrążenie. 15 oczek łańcuszka na łuk.
Przechodzimy na środek łuku, na trzecie oczko łańcuszka. Półsłupek. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Przechodzimy na środek kolejnego łuku z poprzedniego okrążenia, na trzecie oczko i półsłupek. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Na kolejnym łuku z poprzedniego okrążenia, na tym trzecim środkowym oczku łańcuszka półsłupek. 15 oczek łańcuszka na łuk. Chwytamy za łuk motywu głównego i wykonujemy półsłupek. I zobaczcie, myślę, że to dobrze widać. Pracujemy tak całe okrążenie. 15 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka, na początku okrążenia oczko ścisłe. Mamy dwa łuki duże, dwa łuki małe, dwa łuki duże, dwa łuki małe, tak na zmianę. Przechodzimy na środek łuku, na ósme oczko łańcuszka i przechodzimy oczywiście oczkami ścisłymi. Na oczku łańcuszka oczko ścisłe. Musimy znaleźć się na samym środku łuku. Jedno oczko łańcuszka, półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Dwa oczka łańcuszka. Chwytamy kolejny duży łuk. Wkłuwamy szydełko w ósme oczko łańcuszka, tak żeby znaleźć się na środku łuku. Półsłupek. Dwa oczka łańcuszka. Chwytamy kolejny duży łuk. Przechodzimy na ósme oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko, półsłupek.
Pracujemy tak całe okrążenie, ale po kilku motywach nakładamy formę. Później się nie zmieści. Naciągamy. Dwa oczka łańcuszka. Naciągamy robótkę. Szukamy ósmego oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko. Pamiętajcie, wkłuwamy szydełko po to, aby robótka pięknie się ułożyła na formie. I dalej całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Tutaj, gdzie było to pierwsze oczko łańcuszka, na początku tego okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. I tak to wygląda. Przechodzimy na to pierwsze oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Oczko łańcuszka. Chwytamy za te dwa oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia i wykonujemy półsłupek. Tutaj zakończymy okrążenie. Chwytamy za kolejne dwa oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na kolejne dwa oczka łańcuszka. Chwytamy półsłupek. I dalej. Pracujemy tak calutkie okrążenie. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to pierwsze oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Oczko łańcuszka. Odcinamy, nitkę chowamy. Gotowe. Mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy. I do usłyszenia. Cześć. Zapraszam na naszą grupę na Facebooku, gdzie dzielimy się zdjęciami robótek wykonanych według moich poradników.